No cześć, witam Was wszystkich na moim kanale Tarot Empatii. Z tej strony Paweł i zapraszam na czytanie listopadowe, bo mamy listopad, a właściwie po prostu niedługo będzie listopad. I myślę sobie, tak jak planowałem ten rozkład, to pomyślałem sobie, że on też powinien być właśnie taki, taki listopadowy, cokolwiek, cokolwiek to znaczy. Dla mnie listopadowy to znaczy taki rozkład, który, nie wiem, charakteryzuje się taką większą otwartością na refleksję, na autorefleksję, na dotyczącą naszego życia, naszej przyszłości, może też przyszłości naszej rodziny, tego skąd pochodzimy, skąd pochodzi nasza linia rodowa, no i jakie to ma właściwie dla nas konsekwencje, dla nas tu i teraz, tak, w tym naszym życiu, albo to nawet, nawet dokładniej w tym naszym jakby momencie życiowym, w którym się teraz znajdujemy. Ehm, dlatego też ten rozkład sobie zaplanowałem, żeby on poruszał właśnie takie tematy albo rezonował z taką aurą oglądania się wstecz za siebie, też z czymś, co nazwałem dla siebie tak naprawdę siłą naszej księżycowej natury. Księżycowej, no bo księżyc to jest podświadomość, tak? A podświadomość jest elementem, nasza podświadomość jest elementem podświadomości zbiorowej. Jakby łączy się z tym, z tym centrum, z tym głównym centrum, tak? Które gdzieś kształtuje, z tą linią i, i rodową, i szerzej ludzką, która nas kształtuje. Też ze spokojem umysłu, ze spokojem ciała, tak? Bo chodzi o to, żeby jakoś w tym momencie, kiedy jest coraz ciemniej, coraz zimniej, coraz bardziej tak się zamykamy w sobie, żeby dostosować się do aury przyrody. To jest, myślę, że zwłaszcza ważne dla, dla nas, gdzie my tak naprawdę żyjemy często, nie wszyscy, ale wiele osób, w oddzieleniu od tej przyrody. I ten nasz współczesny świat, ten taki bardzo nowoczesny, nas od tego, co jest naturalne, od tego, co jest związane właśnie z naturą, nas oddziela. I właśnie to oddzielenie jest nam przedstawiane jako coś naturalnego, a przecież wcale tak naprawdę nie jest. Dlatego um, potem, kiedy my doświadczamy na sobie tych konsekwencji, tak, zwią- związanych na przykład ze zmianą pór roku, to często może to prowadzić do takiej dekoncentracji. No więc taki będzie rozkład. Jak widzicie, e, wybrałem Night Sun Tarot. No, moja jedna z ulubionych, jeśli nie moja ulubiona talia, główna taka wróżebna, bym powiedział. Um, tak naprawdę. Mm. I co? Oczywiście e, chciałbym Wam podziękować, tak, za wszystkie komentarze. E, zaprosić Was oczywiście do lajkowania, do subskrypcji kanału. Mm, też jeśli ktoś jest zainteresowany czytaniem indywidualnym, to może pisać do mnie na adres mailowy, e, który się pojawia w rogu ekranu, albo przeczytać sobie w opisie. Mm, tam jest też odnośnik, jak takie czytanie e, zamówić. Mm, no dobra. I to tyle słowem wstępu. Przechodzimy sobie teraz do czytania o, dla wagi. Czytanie będzie odbywać się w intencji rozpoznania wszystkich energii, jakie potrzebujemy znać w tym momencie, a jakich potrzebujemy wiedzieć dla większego dobra, dla lepszego samostanowienia o sobie, dla mądrości. Tej mądrości, do której mamy dostęp zawsze wtedy, kiedy otrzymujemy odpowiednie wskazówki od losu. Raz, dwa, trzy. Okej, pierwsza karta idzie na stół. Druga, trzecia, czwarta i piąta. Taki listopadowy rozkład. Um, centrum to jest ta karta. E, pokaże nam, czego szukać w sobie albo w innych, co jest najważniejsze w tym miesiącu, w kierunku czego podążać, na czym się skupiać. I mamy pracę. Trójka monet jest kartą e, pracy, ale też współpracy, mocnego zaangażowania, em, takiej skuteczności, która objawia się e, przez to, że to, co robimy, robimy w całkowitym skupieniu, w całkowitym oddaniu, em, też w takich umiejętnościach interpersonalnych. To znaczy, to jest karta, w której inni ludzie nam nie przeszkadzają, ale właśnie pomagają. Możemy korzystać z ich zasobów, wymieniać się z nimi wiedzą, czy właśnie umiejętnościami, pracą. I dzięki czemu projekt rośnie, tak? Dzięki czemu jesteśmy w takim idealnym trójkowym systemie.
To jest oczywiście karta oddania się pracy, bo to jest najważniejsze, ale to, co jest istotne w trójce e, monet e, i to ją odróżnia od innej ważnej karty pracy z żywiołu e, ziemi, czyli od ósemki monet, jest w trójce e, jest ten aspekt tego globalnego, końcowe, końcowej wizji. Tutaj widzimy już wszystko, tak? Widzimy całość, potrafimy to objąć. Każdy element pełni swoją funkcję i to rozumiemy. Rozumiemy, jak to jest ze sobą połączone, jak jedno wpływa na drugie, co uzyskamy i co będziemy z tego mieli. Ja myślę, że ta karta pokazuje, jak ważne będzie dla Was w tym miesiącu właśnie mm, pewna taka uczciwość w zobowiązaniach, e, oddanie się właśnie, to może też tej rutynie, albo odnajdywanie czegoś wielkiego w tej rutynie. Em, to jest karta, która też ma wiele wspólnego z pasją, bo to właśnie pasja, kreatywność otwiera te drzwi, e, które em, do świata trójki monet, tak, do świata em, tworzenia arcydzieła, tworzenia czegoś ważnego, e, poczucia misji. Okej, zobaczmy w takim razie, na co nie będziecie mieć wpływu, co trzeba będzie zaakceptować w tym miesiącu. I to jest ta karta. Mhm. E, I pojawia nam się siódemka kielichów. Siódemka kielichów, która e, jest kartą trudnego wyboru, tak? Wyboru, który grozi nam przeciążeniem, tak? Bo jest tyle dróg, tyle jest możliwości, że właściwie nie wiadomo, e, co wybrać, ale jedno jest pewne, to co chcemy, to jest pewien rodzaj awansu, pewien rodzaj aspiracji, jakiegoś ważnego celu. Um, siódemka kielichów na takiej, um, takiej pozycji tego, co was nie ominie, co na pewno trzeba będzie zaakceptować. Ja myślę, że ona może się pojawiać jako koszt emocjonalny. Właśnie tej trójki monet, właśnie tego tematu pracy w, w tym miesiącu. Co będziecie musieli wykonać. Dlaczego myślę, że to jest koszt emocjonalny? No bo to są kielichy po prostu. Um, jakby tak prosto czytając. Ale też myślę, że wiele będzie tutaj takich ścieżek, wiele decyzji do podjęcia. No i o tym właśnie mówi siódemka kielichów, tak? Będą decyzje, które trzeba będzie podjąć. Myślę, że będą mogły was w jakiś sposób blokować, to znaczy inaczej, żadna z tych decyzji nie wykona się w takiej otoczce pewności. Tak? Będzie, to będzie trochę ślepy traf. I myślę, że trzeba to będzie zaakceptować właśnie i pogodzić się z tym, że coś, Coś będzie w tym wszystkim nieuchwytnego. Będzie pewien element rzetelności, ale też będzie element niepewności. Co jest elementem ciągłej przemiany? Coś, co potrzebuje przemiany, zmiany podejścia być może, tak, w takiej wyważonej. To jest ten element, który Wam powie, co w tym miesiącu przepłynie. To jest dziesiątka kielichów. Dla mnie właśnie to jest ta pewność, to poczucie pewności, że wszystko ma swój głębszy sens. Dziesiątka kielichów też jest jedną, jest, jest kartą szczęścia, takiego spełnionego szczęścia emocjonalnego, szczęścia w rodzinie, szczęścia w miłości. I ja myślę, że ta karta może mu pokazywać, że bardzo pewnie pod wpływem tego zaangażowania w pracę, zaangażowania w obowiązki, te relacje rodzinne, one mogą w jakiś sposób ulec zmianie. Czy na lepsze? No, tak zdrowy rozsądek by podpowiadał, że niekoniecznie mogą właśnie, mogą ulec zmianie na gorsze, tak, bo ulegną pewnemu um, rozluźnieniu. Dziesiątka kielichów to jest taki stan, gdzie wszystkie te elementy są ze sobą połączone w odpowiedni sposób, w całkowitej harmonii, tak. Ta emocjonalność mm, rodzinna jest, to jest taka szczęśliwa rodzina. No i to, tutaj mam, to mówimy jako o energii, która ma przepłynąć, która ma ulec zmianie, więc ja myślę, że ten temat rodzinny, on może faktycznie w jakiś sposób tutaj ulec takiemu, może nie, że rozbiciu, bo to pewnie jest za mocne, ale bardziej kojarzy mi się to z, z dystansowaniem, z dystansowaniem do, do innych ludzi. Zresztą jeśli nie traktować tego tylko w kategoriach rodziny, to może to dotyczyć też innych ludzi. Tak jakby chodziło tylko przez pryzmat tego, tej zadaniowości byście patrzyli. Okej. Zobaczmy kolejną kartę. Ja ją nazwałem taką, że to jest taki przekaz od naszych przodków. Tak, być może od waszych przodków, tak, albo od naszych ogólnie. Mogą być traktowani właśnie dosłownie, jako jacyś wasi protoplaści, ale można traktować ich jako po prostu przekaz z gwiazd, tak, od przodków wszystkich ludzi na Ziemi. Co potrzebujemy w tym momencie wiedzieć? Hmm, no, te kielichy tak dominują to czytanie, powoli, krok po kroku. Piątka kielichów. Ja myślę, że no, pewna strata jest nieunikniona w tym procesie. Ten, być może to jest związane mocno z tym, co powiedziałem, tak, że coś ulegnie e, rozerwaniu. I ja myślę, że to wywoła oczywiście jakiś smutek, jakieś koszty emocjonalne. I ja myślę, że tutaj jest ta, jako rada ta piątka kielichów mówi o tym, że to się wydarzy, tak. Strasznie podoba mi się w ogóle, bardzo mi się podoba to, jak w tej talii ten koncept piątki kielichów jest prezentowany, że tutaj e, mamy Te, te kielichy, z których wylewa się woda, ta postać jakby ją zbiera. W tle jest jakiś kawałek ściany, na którym mamy e, ewidentnie jakiś symbol, jakiś rytuał tutaj się odbywa. Podoba mi się to, bo to ta karta wskazuje na to, że to, co robimy, to, co myślimy, czy tak naprawdę wszystko jest rytuałem wywołującym jakiś rodzaj magii w naszym życiu. I to, um, na jaki rytuał się zdecydujemy, zadecyduje o tym, jaki rodzaj energii ściągniemy, jaki rodzaj energii wywołamy w naszym życiu. Tutaj jest pokazana ten rytuał, który przyciąga smutek i poczucie straty. Podoba mi się to. Uważam, że jest bardzo takie filozoficzne podejście, bardzo głębokie do takich emocji, które są trudne i właśnie one często zamykają perspektywę. Nie poszerzają nam, nie, nie poszerzają nam naszych horyzontów, tylko je zawężają. Zamykają do poczucia takiego jednostkowego bólu bardzo często. I dlatego ja mówię, że um, myślę, że jako rada ta piątka kielichów mówi o tym, pewne straty są nieuniknione, postaraj się wziąć z nich to, co potrzebujesz, to, co będzie potrzebne, żeby ochronić. Z tej piątki, z tej dziesiątki kielichów zostanie piątka, być może zostanie. Um, może tak się wydarzyć. I wtedy weź właściwe pięć kielichów, to, co jest najcenniejsze dla ciebie. No bardzo ciekawie te, te kielichy tutaj. Zobaczmy, jaki będzie wynik tego miesiąca, jaki <laughs> będzie, jaki będzie efekt. I kolejna dziesiątka. Pełna dobrobytu w dworze, w dworze ziemi, jakby zachowana ta energia, jakby to ona miała wygrać. Tak mi się kojarzy, że mm, może jakiś rodzaj relacji ulegnie rozbiciu albo właśnie zdystansowaniu, coś stracicie. Będą jakieś koszty, będą jakieś trudne decyzje do podjęcia, ale finalnie na, tej, na tym ziemskim poziomie wszystko się skończy dobrze. Dziesiątka e, monet to jest karta takiej pomyślnej przepowiedni. To jest karta te, z tej trójki monet wyjdzie dziesięć monet, bo to jest multiplikacja, powiększenie tego, co mamy, tak? Tworzymy cały system, który już potem sam się mnoży i daje jakieś poczucie spełnienia. Zastanawiam się, czy tak te karty nie mówią o tym, jak bardzo zmienią się, albo jak mocno zwrócicie uwagę na swoje priorytety życiowe. I, e, i ja mam wrażenie, że w ogóle to jest ciekawy wątek bardzo. Na czytanie ogólne to nie jest jakby do takiej um, analizy, może się nie nadaje, ale bardzo ciekawe dla mnie jest to, że żywioł ziemi jest tak mocno połączony tutaj u was z żywiołem wody. Pieniądze i emocje, tak? Jakby to było nierozłączne u was. I takie, um, taki, taki plus i minus. Gdzieś w jednym, tam gdzie tracicie w jednym, tam zyskujecie w drugim.
Na pewno jest to coś do takiego rozważenia. Dlaczego tak jest? I chyba jak do tego mądrze podejść. To jest ta piątka kielichów mi to mówi. Postaraj się być mądry. Postaraj się za- zachować się mimo wszystko mądrze w tej sytuacji. No i ten zdrowy rozsądek, ta energia ziemska, która jest bardzo konkretna, bardzo pragmatyczna, często zadaniowa. Ona tutaj, mam wrażenie, jest taką, takim po, taką podstawą. Bo emocje, ta cała relacyjność jest taka dla mnie bardzo chwiejna. Mamy niby dziesiątkę jako to, co odejdzie, mamy piątkę jako radę, no i siódemkę jako to, czego się nie da uniknąć, czyli jakiś wybór. Ehm, no, można by zaryzykować takie twierdzenie, chociaż tak jak mówię, nie jestem pewien, czy to jest, się nadaje do czytania ogólne, tego typu interpretacja kart, że to jest zła decyzja, że gdzieś tutaj was, że tutaj gdzieś się klaruje zła decyzja, ale właśnie w tej sferze emocjonalnej, bo w tej sferze em, finansowej mam, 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 tak jak powiedziałem, wszystko się skończy pozytywnie, ale też mocny akcent na ziemię. No okej, słuchajcie, przemyślcie sobie to, przemyślcie sobie to. Możecie napisać mi w komentarzu, jak wy to widzicie. Ehm, skąd to rozdzielenie takie i czemu te dwa żywioły teraz właśnie tak mocno wypłynęły? Czy macie na to jakiś pomysł? Zapraszam was oczywiście do zalajkowania filmu, do subskrypcji kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. Eee, jeśli ktoś jest zainteresowany czytaniem indywidualnym, to może do mnie pisać na adres mailowy. I do usłyszenia. Do usłyszenia kolejnym razem. Pa, pa.